Jeśli jesteś seniorem, to co usłyszysz za chwilę zmieni twój grudzień. ZUS właśnie potwierdził coś, o czym nikt głośno nie mówi. tysiąc osiemset osiemdziesiąt złotych ekstra. Na twoje konto. Już w tym miesiącu. Nie pomyłka, nie plotka. Oficjalna decyzja. Ale jest haczyk. Większość seniorów w ogóle nie wie, że im się to należy. Nie dostali S M S a, nie przyszedł list. Z U S zakłada, że po prostu wiesz. A jeśli nie wiesz? Pieniądze mogą przejść ci koło nosa. Mówimy o prawie dwóch tysiącach złotych, tyle ile wystarczy na opłaty, leki, święta dla wnuków. A ty możesz tego nie dostać tylko dlatego, że nikt ci nie powiedział, co musisz zrobić. Siedziałam z moją mamą przy kuchni, kiedy to sprawdzałam. Zapłakała się. Córko, ja o tym nie wiedziałam, nie pozwól, żeby to spotkało ciebie. W tej chwili pokażę ci dokładnie, kto dostanie te pieniądze, kiedy trafią na konto i co zrobić, żeby ich nie stracić, ale najpierw, czy na pewno ty też się kwalifikujesz? Dobrze, usiądź wygodnie, bo to, co zaraz ci powiem, może dosłownie zmienić twój grudniowy budżet. I nie mówię tego dla efektu. Mówię to, bo widziałam reakcję ludzi, którzy dowiedzieli się o tych pieniądzach tydzień za późno. Widziałam frustrację, widziałam łzy. I nie chcę, żebyś ty był kolejną osobą, która powie, a gdybym tylko wiedziała wcześniej. Więc zacznijmy od tego, co najważniejsze. Te tysiąc osiemset osiemdziesiąt złotych to nie jest jakaś losowa kwota wymyślona przez urzędnika, który akurat miał dobry dzień. To jest precyzyjnie wyliczona dodatkowa wypłata, która wynika z kilku nowych przepisów i waloryzacji, o których ZUS mówi bardzo cicho. Dlaczego cicho? Bo zakładają, że każdy senior w Polsce śledzi co tydzień strony rządowe, czyta komunikaty prawne i wie, jakiemu przysługują świadczenia. Ale my oboje wiemy, że tak nie jest. Życie jest zajęte. Zdrowie czasem szwankuje. A urzędowy język? To właściwie obcy dialekt. Dlatego dzisiaj rozbijemy to wszystko na czynniki pierwsze, po ludzku. Tak, żebyś dokładnie wiedziała, czy te pieniądze są twoje i co musisz zrobić, żeby je dostać. No więc zacznijmy od podstaw. Kto w ogóle dostanie tę wypłatę? Bo to nie jest tak, że każdy senior automatycznie zobaczy na koncie prawie dwa tysiące złotych. Niestety ZUS ma swoje kryteria. I tutaj zaczyna się cała zabawa. Przede wszystkim ta dodatkowa kwota dotyczy osób, które pobierają emeryturę lub rentę z ZUS-u. To oczywiste, prawda? Ale uwaga, bo tu jest pierwszy haczyk. Nie chodzi tylko o to, że dostajesz emeryturę. Chodzi o to, jaką emeryturę dostajesz. Bo jeśli twoje świadczenie jest poniżej pewnego progu, to ta dodatkowa kwota się należy. Jeśli jesteś powyżej, to niestety ZUS uznaje, że nie potrzebujesz wsparcia. Brzmi trochę niesprawiedliwie, no nie? Bo przecież każdy senior ma wydatki. Każdy płaci prąd, gaz, leki. Ale tak niestety działa system. Próg, o którym mówię, to obecnie około trzy tysiące dwieście złotych brutto. Jeśli twoja emerytura jest niższa od tej kwoty, to jesteś w grze. Jeśli wyższa, to niestety ten konkretny dodatek cię ominie. Ale nie martw się, za chwilę powiem ci o innych możliwościach, o których większość ludzi w ogóle nie wie. Teraz druga kwestia, która jest mega ważna.
Ta wypłata nie jest automatyczna dla wszystkich. Część seniorów dostanie ją bez żadnego wniosku. Po prostu pewnego dnia wejdziesz na konto i zobaczysz, bam, tysiąc osiemset osiemdziesiąt złotych ekstra. Ale są też osoby, które muszą złożyć wniosek. I tu jest pułapka, w którą wpada większość ludzi. Bo ZUS nie wyśle ci S M S a z przypomnieniem. Nie zadzwoni konsultant i nie powie: hej, złóż wniosek, bo stracisz pieniądze. Oni zakładają, że wiesz. A jeśli nie wiesz, to twoja strata. Więc kto musi złożyć wniosek, a kto nie? Generalnie, jeśli dostajesz tylko emeryturę lub rentę z ZUS i nic więcej, to najprawdopodobniej pieniądze przyjdą automatycznie. Ale jeśli masz jakieś dodatkowe świadczenia, jeśli coś się zmieniło w twoim statusie w ciągu ostatniego roku, jeśli na przykład niedawno przeszedłeś na emeryturę albo zmieniłeś rodzaj renty, to musisz sam to zgłosić. I wiem, że to brzmi skomplikowanie. Wiem, że myślisz sobie, przecież oni wszystko wiedzą, mają moje dane. Ale uwierz mi, system nie jest aż tak inteligentny, jak powinien być. Dlatego moja złota rada brzmi tak: nie czekaj, zadzwoń do ZUS, albo jeszcze lepiej, wejdź na swoje konto w systemie P Z U S. To jest taki portal, gdzie możesz sprawdzić wszystkie swoje świadczenia online. Jeśli jeszcze nie masz tam konta, to naprawdę warto je założyć. Możesz to zrobić przez internet albo pójść do najbliższej placówki ZUS i poprosić, żeby ci pomogli. Zajmie to piętnaście minut, a oszczędzisz sobie godzin nerwów i telefonów później. No dobra, ale kiedy dokładnie te pieniądze mają przyjść? Bo to jest pytanie, które wszyscy zadają. I tu mam dla ciebie dobrą wiadomość. Wypłaty mają ruszyć jeszcze w grudniu. Dokładnie mówiąc, większość seniorów zobaczy te pieniądze na koncie między piętnastego a dwudziestym piątym grudnia. Niektórzy nawet wcześniej. Zależy to od tego, w którym cyklu wypłat jesteś i jak szybko ZUS przetworzy wszystkie dane. Ale jedno jest pewne, jeśli wszystko masz w porządku, jeśli twoje dane są aktualne i jeśli ewentualny wniosek został złożony na czas, to te pieniądze powinny być u ciebie jeszcze przed świętami. I wyobraź sobie, co możesz z nimi zrobić. tysiąc osiemset osiemdziesiąt złotych to nie są małe pieniądze. To prawie dwa tysiące. Możesz pokryć rachunki za cały miesiąc. Możesz kupić leki, które od dawna odkładałaś. Możesz wreszcie kupić wnukom te prezenty, o których marzysz, zamiast znowu kombinować i oszczędzać na wszystkim. Możesz zrobić sobie porządne świąteczne zakupy i nie martwić się, że zabraknie na styczeń. Bo wiemy, jak to jest. Grudzień to wydatki. A potem przychodzi styczeń i portfel świeci pustkami. Teraz obiecałam ci, że powiem też o innych możliwościach, prawda? Bo nawet jeśli ten konkretny dodatek cię nie dotyczy, to są inne świadczenia, o których wielu seniorów w ogóle nie wie. Na przykład dodatek osłonowy. Słyszałaś o tym? To jest wsparcie dla osób, które mają niskie dochody i wysokie rachunki za energię. Wiele osób się nie zgłasza, bo myślą, a pewnie mi się nie należy. A potem okazuje się, że stracili kilkaset złotych miesięcznie przez cały rok. Albo dodatek węglowy, jeśli ogrzewasz dom węglem.
Albo trzynasta i czternasta emerytura, które są co prawda bardziej znane, ale nadal część seniorów nie wie dokładnie, kiedy i ile dostaną. I tu właśnie jest klucz całej sprawy. System jest pełen wsparcia dla seniorów. Naprawdę jest. Tylko nikt nie idzie od drzwi do drzwi i nie mówi: hej, należy ci się to i tamto. Musisz wiedzieć, musisz pytać. Musisz być aktywny. I wiem, że to męczące. Wiem, że czasem myślisz, po co mi te komplikacje. Ale chodzi o twoje pieniądze. O pieniądze, które są ci należne. Nie prosisz o jałmużnę. Proszę o to, co system powinien ci dać automatycznie. Dlatego jeśli jeszcze tego nie zrobiłaś, to proszę cię bardzo, po tym filmie zrób jedną z tych rzeczy. Albo zadzwoń na infolinię Z U S, numer jest osiemset trzysta siedemdziesiąt jeden trzysta siedemdziesiąt jeden, albo wejdź na stronę zus kropka gov kropka p l i sprawdź swoje świadczenia. Albo poproś kogoś z rodziny, żeby ci pomógł. Córkę, syna, wnuka. Młodsi są szybsi w tych internetach, więc niech ci pomogą. Nie wstydź się prosić. To są twoje pieniądze. I jeszcze jedno bardzo ważne. Jeśli już dostajesz jakieś świadczenia z Z U, to upewnij się, że mają twój aktualny numer konta bankowego. Bo były przypadki, kiedy ludzie zmienili bank, zapomnieli zaktualizować danych w Z U S i pieniądze poszły na stare, zamknięte konto. A potem zaczyna się dramat z odzyskiwaniem. Unikaj tego. Po prostu sprawdź, czy twoje dane są aktualne. No i oczywiście pamiętaj, że jeśli masz jakiekolwiek wątpliwości, to nie słuchaj plotek od sąsiadki ani postów na Facebooku, które mówią słyszałam, że podobno. Idź do źródła. Z U S ma swoje wady, ale mają też konsultantów, którzy odpowiedzą na twoje pytania. Możesz umówić się na wizytę w placówce i porozmawiać twarzą w twarz. To czasem jest najlepsze rozwiązanie, bo usłyszysz dokładnie, co ci się należy i co musisz zrobić. Wiesz, jak zaczęłam robić te filmy o świadczeniach dla seniorów, to nie spodziewałam się, ile osób napisze do mnie z podziękowaniami. Ludzie mówili, dzięki tobie dowiedziałam się o dodatku, który mi się należał od roku. Albo dzięki twojemu filmowi złożyłem wniosek i dostałem pieniądze. I to jest dokładnie powód, dla którego to robię. Bo widzę, jak bardzo ten system jest zagmatwany. Jak łatwo coś przeoczyć. Jak łatwo stracić pieniądze tylko dlatego, że nikt ci nie powiedział. Więc jeśli ten film ci pomógł, to zrób mi małą przysługę. Polub go, żeby więcej osób go zobaczyło. Zasubskrybuj kanał, bo będę nagrywać więcej takich materiałów. I co najważniejsze, podeślij ten film każdemu seniorowi, którego znasz. Może to twoja mama, babcia, ciocia, sąsiadka. Nie wiesz, komu możesz pomóc. Jeden klik może oznaczać dla kogoś prawie dwa tysiące złotych. To naprawdę warte tych kilku sekund. I pamiętaj, że nie jesteś w tym sama. Jest nas tutaj cała społeczność ludzi, którzy chcą wiedzieć, pytać, nie dać się oszukać systemowi. Więc zostań z nami. A ja obiecuję, że będę cię informować o wszystkim, co się dzieje w świecie emerytur, świadczeń i dodatków. Bo ty na to zasługujesz. Zasługujesz na spokojną starość bez martwienia się o każdą złotówkę.